Wita Państwa D J Toner. Dziś pokażemy, jak prawidłowo zainstalować tusz w drukarce. Zdecydowana większość awarii zamienników występuje przy instalacji. Przestrzeganie poniższych kroków pozwoli uniknąć większości z nich. Po pierwsze, po wyjęciu tuszu z folii wstrząśnij nim, aby dobrze rozruszać atrament, który jest w środku. Następnie zerwij żółtą taśmę. Wtedy powietrze zostanie zassane od góry, a barwnik zbierze się przy dolnej uszczelce. Pamiętaj, żeby na tym etapie nie wstrząsać kartridżem i nie kłaść go na boki. Teraz pozostaje już tylko wsunąć zbiornik z tuszem w odpowiednie miejsce w drukarce. Ważne jest, aby mocno go docisnąć. Po te i inne produkty zapraszamy do naszego sklepu D J toner kropka p l.